Cześć, jestem Kapral, a to jest kolejny film na moim kanale. No i w tym filmie porozmawiamy sobie trochę o trybie Graveyard Shift, który właśnie wrócił po długiej przerwie. Naprawdę bardzo dużo się o nim mówiło. No i co, tutaj właśnie sobie zagramy kilka gierek na tym trybie. Jest naprawdę bardzo fajna mapa. Cieszę się, że ten tryb został znowu wprowadzony, ponieważ naprawdę, no i jest on dla mnie fajny. Możecie napisać w komentarzu, czy wy też lubicie ten tryb. No bo no, jak macie na przykład takiego Barleya na pierwszym Star Powerze, no to wiadomo, można sobie tam fajnie pograć. Zresztą jest naprawdę tutaj dużo postaci, no szczególnie tych, co leczą, tak? Tam wiecie, tam Poco i te inne. No tutaj się też, słuchajcie, dużo pozmieniało. Została wprowadzona nowa postać Amber, no ale to już pewnie wiecie. Zmienił się tutaj w ogóle awatar do Max, ale to jest mało istotne. No i mamy jeszcze Map Maker, czyli no wiadomo, tutaj możemy tworzyć swoje własne mapy. Może właśnie też będzie jakiś film związany właśnie tutaj z Mapmakerem, bo jest to naprawdę bardzo fajna opcja i w wolnym czasie tutaj można się fajnie tutaj pobawić właśnie w tym trybie. W sklepie, no to wiadomo, mamy tutaj skiny halloweenowe, jest w ogóle tutaj nowy skin do Bo, no i też będzie jeszcze skin do Bibi, ale na to jeszcze musimy poczekać, więc może sobie zagrajmy solo właśnie tym Barleyem, zagramy sobie może tak z dwie gierki, mam nadzieję, że pójdziemy na, no, że wyjdziemy na plus z pucharkami. Też tutaj liczę na wygraną, ok, więc na razie tutaj sobie zbierzemy tą skrzynkę. Tak, tam mamy Nani i ona tam dostała mocno i teraz jakaś inna Nani go porobiła, więc w sumie spoko, bo mamy darmowe cubesy, nie? Więc jeszcze tylko jakbyśmy ją zabili i chyba nam to się uda zrobić. Dostała tam. No ma bardzo mało HP. Dobra, chyba tam zginie, wiecie? Chyba tam zginie. Już ma poniżej 900. Okej, Piper nie żyje. No ile tam zabrakło? Było bardzo blisko. Ty, no właśnie. Żebym ja nie dostał od niej. No nie, tam jest Leon. Dobra. Leon też ma mało. Tylko Leon ją zabił. No i teraz też ma dużo. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. No jak będzie drugie miejsce, to i tak dobrze. Czekajcie, aha, bo on jest tutaj. Ajajaj. Dobra, zginę, zginę. No niestety, ale w pierwszej grze tutaj sobie zajmujemy drugie miejsce, niestety 550 pucharków. Zobaczymy, jak nam pójdzie w drugiej grze, więc sobie gramy drugi raz. Możecie też oczywiście napisać w komentarzu, co wam tak się w ogóle podoba w tej aktualizacji, no bo mi w sumie chyba właśnie tak najbardziej ten tryb.
No wiadomo, no te tworzenie map też jest spoko, ale najbardziej się cieszę, że po prostu znowu powrócił ten tryb do gry. Okej, tam dostaje Crow. Tam zebrał sobie Cubesa. Teraz mu nie możemy pozwolić, żeby jeszcze tutaj wbił. Dobra, mocno dostał i chyba tam zginie. On ma mało, no tak właśnie. Okej, no i dostał tam Piperka. Na tą Piperkę też muszę uważać, bo często właśnie tutaj od Piperki bardzo łatwo ginę, nie? O ludzie, dobra, <laughs> teraz to już w ogóle nie jest najlepsza sytuacja. Musimy tutaj liczyć właśnie na to, że no nie, niestety, zginęliśmy od Crowa, no tutaj myślałem, że jak będę sobie tak rzucał, to jakoś mi się to, no, że jakoś tak przetrwam do top 3, no mamy czwarte miejsce. Dobra, więc może zagrajmy sobie jeszcze jedną grę, niech będzie. Może teraz nam się uda wygrać. Okej, więc przechodzimy teraz do tej gierki. No i znowu mamy tą Piperkę. No naprawdę, nie lubię tych Piperek, nie? Nie lubię ich bardzo. Okej, tam mamy Bea, która się chce teamować. No dobra, no w sumie możemy. Chociaż, albo dobra, wiecie co, nie, nie będę się z nią teamował. Bo no, wolę ją tutaj obić. Okej, no ten Power Cubes będzie mój, więc fajnie. Mamy już dwa cubesy. Dobra, teraz szybko ją załatwimy, patrzcie. No tak, ludzie, ale ona nie ma szans. No Bea chyba na ten tryb to nie jest najlepsza. Tak mi się wydaje. Throwery tutaj są bardzo fajne, szczególnie właśnie na tą mapę. Niszczymy sobie kolejne cubesy. No teraz mamy naprawdę duże szanse, żeby wygrać. Bo mamy dużo powerów. O ludzie, tylko że właśnie taka Piper. No nie, patrzcie, i jeszcze mamy po lewej Piperkę. Dobra, udało się ją zabić. Okej, dobra, jest dobrze, jest dobrze naprawdę, mamy dużo HP. Tutaj teraz, żebym tylko nie dostał od tej Piperki, tylko kto tam jeszcze jest na dole? A, tam jest kolejna Piperka. Żeby ona mnie z gadżetu nie trafiła, nie? Dobra, poczekam, aż może one się same tam pozabijają w sumie. Okej. I teraz, słuchajcie, może się tam uda trafić, trafiłem. No i teraz, słuchajcie, jeszcze tej ultę musimy załatwić. I czy to będzie wygrana, słuchajcie? To chyba będzie wygrana, tak, ma za mało HP. To chyba będzie wygrana. Może się uda, tak, uda się, powinno się udać, tylko żeby teraz, tak jest, mamy, więc wygraliśmy tą ostatnią grę, dobra, więc przynajmniej jeden win mamy to. No i co, to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli Wam się film spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i co, ja się już z Wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć!